W rękach bardzo interesujący odbiornik Delco. Trafił do mnie wyjęty z Buicka. Niestety nie pamiętam modelu ani rocznika. W każdym razie radio jest w takim dosyć dobrym stanie zachowania. Przez chwilę było niewidoczne, źle je tutaj odchyliłem względem obiektywu kamery. Ale jak widzicie, właśnie jest dobrze zachowane i dość klasyczny to jest klasyczne rozwiązanie, jeśli chodzi o przełącznik zakresów. No tutaj mamy klasykę również, czyli regulację analogową częstotliwości. Radio nie gra, nie odzywa się. Za chwilkę je podłączę i zobaczę, jaka jest przyczyna tego stanu rzeczy. Jak na Delco, to również tutaj złącze jest takie dosyć nietypowe. Zazwyczaj są to złącza innego rodzaju, przynajmniej z rocznika, na którym wygląda ten odbiornik. No zaraz zobaczę, co to, co to tam mu dolega. Ponownie zajmuję się radioodbiornikiem Delco z Buicka. W tym przypadku diagnoza moja wstępna była taka, że są uszkodzone te dwa układy scalone. Pokazuję tu palcem, nie bardzo mam jak chwycić drugą ręką. O, tu mam jakiś pokazywacz. Więc te dwa układy scalone. Jednak trochę głębiej poszukałem, no i okazało się, że kondensatory elektrolityczne były do wymiany. No i oprócz tego też rezystor w obwodzie emitera jednego z tranzystorów mocy, takiej dosyć dużej mocy, bo chyba około trzech watów, był przepalony. Po wymianie tych elementów, po wymianie jeszcze tutaj diody Zenera, która odpowiedzialna była za ustalanie napięcia w gałęzi ośmiu woltów, radio ruszyło, zaczęło grać, natomiast niestety okazuje się, że uszkodzony jest tutaj ten delikwent, czyli potencjometr siły głosu. No i to jest zabawa na długi jeszcze zimowy wieczór, albowiem po wyjęciu trzeba będzie go rozebrać i próbować naprawić, ponieważ trudno będzie kupić potencjometr o takich parametrach mechanicznych. Jeszcze elektryczne pewnie udałoby się jakoś dobrać, ale mechanicznie, czyli dobór osi, długości tej osi e, głównie. No i fakt, że to jest taki dwusekcyjny, to znaczy są cztery sekcje w zasadzie, ale one są parami poruszane przez tutaj te dwie osie.
No tutaj te dwie. Powoduje, że będzie trudno dobrać taki potencjometr taki po prostu pod kątem mechanicznym. Elektrycznie, jak mówię, to jeszcze pewnie by się to udało zrobić. Dlatego podejmę tutaj próbę naprawy tego potencjometru. Wylutuję go. Uszkodzona jest ta sekcja tutaj wewnętrzna, czyli muszę się do niej tutaj dostać, muszę rozebrać ten potencjometr i spróbować znaleźć, dostać się do tej sekcji. I tam prawdopodobnie luźny jest suwak. On się nie porusza tak jak wszystkie inne suwaki, tylko w sposób taki dosyć dowolny. No i trzeba to jakoś naprawić. Zobaczymy, czy to się uda. Parę razy te takie, takie potencjometry tego typu udało mi się zreanimować. Czy tak będzie tym razem? Zobaczymy. To jest zawsze trochę loteria. No ja nie mam tutaj warsztatu takiego ślusarskiego, żeby, i żeby to zrobić w sposób taki zgodnie z zasadami mechaniki precyzyjnej, znaczy z tymi zasadami zrobię, no ale przy użyciu narzędzi dostępnych, takich jakie mam. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Potencjometr jest rozebrany, rozłożony. No i tutaj widać wyraźnie, że w tej sekcji, którą wskazałem, a która się ujawniła przy pomocy, no przy pomiarach za pomocą omomierza, no widać wyraźnie, tutaj brakuje kawałka ścieżki oporowej. Pytanie, co z tym można zrobić. No zobaczymy, może coś jednak da się zrobić. Za chwilkę będę składał potencjometr do radia wyjętego z Buicka, radia Delco. Jak widzicie, uzupełniłem tutaj ubytki tej ścieżki oporowej. Ona oczywiście będzie miała inną rezystancję, więc nie do końca jestem pewien, jak będzie wyglądała współbieżność tego potencjometru, dlatego że no w tej części jest jego druga część, że w tej części druga część. Tutaj trzymam element, w którym znajduje się ścieżka oporowa kanału drugiego, lewego czy prawego. No i oczywiście wyłącznik. Więc pewnie jakieś różnice będą, ale mam nadzieję, że uda mi się to radio uratować, ten potencjometr uratować i yy, chciałbym, żeby ono działało w sposób taki akceptowalny. No, nawet jeżeli, jeżeli jakieś drobne różnice między głośnością w lewym i w prawym kanale yy, wystąpią. Więc za chwileczkę <clears throat> będę składał ten potencjometr, żeby stanowił już jedną pełną całość. No a tu, jak widzicie, Ta ścieżka została uzupełniona. No dobrze, zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Ciąg dalszy naprawy radia Delco z Buicka. Zainstalowany jest już potencjometr, ten, który naprawiałem. No, spełnia swoją rolę, aczkolwiek są różnice oczywiście w głośności między lewym a prawym kanale, kanałem. Ale też okazuje się, że moja pierwsza diagnoza mówiąca o tym, że również wzmacniacze są uszkodzone, układy scalone realizujące funkcję wzmacniaczy są uszkodzone, no potwierdziła się. Po prostu te, które tu widzicie już zdemontowane układy scalone, zapewne grubowarstwowe, D M czterysta sześćdziesiąt sześć to jest ich oznaczenie. One po prostu przerywają mechanicznie, można powiedzieć, dają podobne objawy, jakie daje im zimny lód czy brak kontaktu gdzieś tam na płytce drukowanej, no ale w tym wypadku zachodzi to w strukturze wewnętrznej tutaj tego, tego układu scalonego. Jak się nim porusza, no to wtedy jeden i drugi przestaje grać. Co więcej, nawet jakieś wykazuje tendencję do zwiększonego poboru prądu z zasilacza, więc wygląda to tak, że trzeba je zastąpić innym rozwiązaniem. Ja wybrałem do tego dwa monofoniczne wzmacniacze zrealizowane również na układzie, na układach scalonych, w układzie klasycznym, takim powiedziałbym, z kondensatorem elektrolitycznym o dużej pojemności na wyjściu, po to, żebym mógł bez jakichś tam dodatkowych przeróbek później podłączyć instalację elektryczną samochodu. Mam na myśli tutaj podłączenie głośników, które fabrycznie, które to połączenie fabrycznie jest tak zrealizowane, że głośniki jednym końcem czy jednym, jednym wyprowadzeniem są połączone z masą po prostu. W układzie mostkowym, gdybym zastosował wzmacniacz, nie byłoby to takie proste, musiałbym dokonywać tam pewnych przeróbek w tym wzmacniaczu, inaczej go konfigurować. Wydaje mi się, że takie rozwiązanie jest optymalne z punktu widzenia kosztów, wyglądu radia i wszystkich innych rzeczy, możliwości zainstalowania tych wzmacniaczy. Więc teraz przystąpię do montażu nowych, korzystając z opis-, opisałem sobie tutaj wcześniej wyprowadzenia, jak one powinny wyglądać, które są dla mnie ważne. No ważne jest dla mnie wyprowadzenie zasilające. Tutaj przychodzi napięcie właściwie wprost zasilające około trzynastu woltów, czternastu.
A tutaj mamy doprowadzony sygnał z potencjometru, więc podłączywszy tutaj wejście do tego złącza, wejście nowego wzmacniacza, uzyskam regulację głośności właśnie przez ten potencjometr. I o to właśnie chodzi. No więc teraz przystąpię do montażu tych nowych wzmacniaczy w miejsce starych. W innym oczywiście miejscu, one na płytce się nie zmieszczą. Naprawa Delco z Buicka, rocznik siedemdziesiąty któryś tam, chyba drugi, dobiega końca. Są zainstalowane nowe wzmacniacze, jak mówiłem, te, które były oryginalnie zainstalowane, czyli D M czterysta sześćdziesiąt sześć. Są to w zasadzie przedwzmacniacze, ponieważ elementem końcowym we wzmacniaczu mocy jest, są tranzystory tutaj. Też charakterystyczne tranzystory Delco w takich okrągłych obudowach, czy w kształcie takiego walca, powiedzmy. Podobne były sowieckie tranzystory. Chociaż nie, tutaj akurat są takie bardziej tradycyjne. Delco D S pięćset piętnaście. No i cóż, i po wymianie tych układów scalonych było jeszcze trochę kłopotów, czy wymianie, no, zainstalowaniu nowych wzmacniaczy. One są zainstalowane w tylnej części, nie mogę teraz tego odwrócić z uwagi na podłączone kolumny, kolumny głośnikowe w sposób taki trochę prowizoryczny, to się inaczej nie da po prostu. Dla sprawdzenia muszę tak to zrobić. No i działa. Musiałem nieco przerobić układ regulacji siły głosu. Barwa tonu działa. Przód, tył działa. Więc, ach, no tak, jeszcze klei się front, ponieważ zetlały plastik, tworzywo sztuczne, no jednak ma tendencję do, do pękania i każde nawet minimalnie zbyt mocne dokręcenie wkrętów może powodować pęknięcie i tak też mi się stało. Na szczęście po sklejeniu jest niewidoczny, no ale chcę zostawić jeszcze, żeby klej związał w sposób pewny. No i tyle. Delco za chwilę wróci do swojego właściciela po tych wszystkich tutaj przeróbkach. Inaczej, gdybyś, gdybym tego nie zrobił w ten sposób, że no właśnie zamiast tych układów zainstalowałem wzmacniacze mocy po prostu współczesne, o niewielkich wymiarach, ale dosyć dobrych, dosyć dużej mocy, no to pewnie radio byłoby do wywalenia, bo nawet trudno mi sobie wyobrazić, że kupić podobne na części, powiedzmy, czy jako dawcę, albo ten przeznaczyć jako dawcę. Tych odbiorników jest tak mało już, że byłoby to raczej trudne.
A nikt ze sprzedających raczej nie orientuje się, co tam w środku jest, jaki układ scalony odbiorników tego typu. No było więcej po prostu, nie tylko takie jak ten D M czterysta sześćdziesiąt sześć, występowały również układy scalone. <coughs> Przepraszam, o innych oznaczeniach. Ja tu nawet gdzieś mam taki podobny trochę układ, e, znalazłem. I to był układ D M czternaście. E, podobieństwo jest dosyć mizerne, dlatego że podobnie jak ten, on tam D M czterysta, D M czternaście ma też czternaście, przepraszam, jedenaście wyprowadzeń. W związku z tym jakaś tam podpowiedź jest w przypadku naprawy, no ale generalnie raczej trudno. Na pewno trudno o części, o dokumentację różnie z tym bywa. Jeśli jest, to jest dosyć droga. Potrafi kosztować nawet w granicach dwudziestu pięciu do trzydziestu dolarów, więc no, nie jest taka tania jak na dokumentację radia, które ma już tam pewnie z pięćdziesiąt lat. Nie wiem, jakie tutaj jeszcze tajemnice są, kryją się w tych odbiornikach, że firmy nie publikują po prostu w sposób dostępny dla każdego schematów instrukcji serwisowych. Czasami skrywają je skrzętnie, a już szczególnie wtedy, kiedy samochód wyposażony jest w tak zwany sprzęt O E M, no i wtedy Other Equipment Manufacturer, czyli takich producentów typu, nie wiem, Matsushita albo Sony, albo, albo Philips, no ale ponieważ radio czy sprzęt audio trafia do e, samochodu typu, nie wiem, Toyota czy tam Ford, no to się od razu inaczej nazywa e, i nie ma żadnych informacji często o, e, o tym, jaka jest topologia układów, jak one są skonstruowane, jak po prostu nie ma schematu. A tutaj dochodzi jeszcze brak części zamiennych, jak to w Delco. Więc tak to zostawiam. Już nie będę, jeszcze może pokażę, jak później zwiążę dobrze klej, założę front panel już bez podłączania. Pokażę, jak radio wygląda po prostu. Delco z Buicka poskładane, właściwie gotowe do montażu. Naprawa potencjometru dała dobre rezultaty, działa poprawnie. Na szczęście jest możliwość Nawet podwójnej regulacji balansu. Z jednej strony regulację balansu mamy tutaj taki potencjometr montażowy zainstalowany na front panelu radia, do regulacji pokrętłem oczywiście. No i też można regulować niezależnie siły głosu w obu, w obu wzmacniaczach, które zainstalowałem w tym radiu. A więc można go montować do deski rozdzielczej.